Panie pułkowniku, dowódca uroczystości kadet Piotr Zaworski melduje klasy wojskowe na uroczystej zbiórce z okazji pierwszego zlotu klas mundurowych województwa wielkopolskiego.
Do Środy Wielkopolskiej zjechali uczniowie sześciu klas wojskowych z Wielkopolski.
Odbywa się pierwszy w Wielkopolsce zlot klas wojskowych w naszej szkole zorganizowany. Będziemy tutaj gościć wielu szefów jednostek wojskowych, ale także policji, straży pożarnej.
Ten zjazd jest szczególnie cenny dla uczniów, których pasją jest wojskowość.
Takie spotkania na pewno dają mi poznanie innych klas, jakby jak u nich to wygląda, jak to funkcjonuje. No i zobaczyć po prostu takie różnice między tym, co my robimy, a jak oni funkcjonują.
Podczas zjazdu odbywa się wiele zajęć i ćwiczeń, dzięki którym młodzież zyska nowe umiejętności.
Będą zajęcia terenowe, będą zajęcia teoretyczne, zapoznają się z budową dronów, będą odbywać się strzelanie na strzelnicy wirtualnej, poznają budowę broni i szereg innych jeszcze atrakcji mają tutaj zapewnione.
W pierwszym wielkopolskim zjeździe klas wojskowych bierze udział około 200 uczniów.